Jesteśmy po burzliwym tygodniu posiedzenia sejmowego, które, jak wiemy, dzięki też i Państwu za Waszym pośrednictwem, jak to były obrady burzliwe i czym się skończyły. Przeforsowaniem jednak w sposób ekspresowy ustawy emerytalnej, mylnie nazywanej reformą, a tak naprawdę oddalaniem od obywatela, od Polaków prawa do nabycia emerytury. Wiemy, że mężczyźni będą mieli ten czas wydłużony o 2 lata, czyli prawie dochodzimy do średniej wieku życia mężczyzn w Polsce. Kobietom wydłużono o lat 7, a rolnikom, tym rolniczkom o lat 12, co mało jest zauważalne wśród komentatorów, ale to wyjątkowo duże perturbacje na polskiej wsi będzie robiło, bo wiemy, że warsztat, miejsce pracy rolników to ziemia, którą tak naprawdę dobrze jest, jeżeli przekazuje się szybciej młodemu pokoleniu. Jeżeli teraz rolnicy, żeby móc nabyć prawo do swojej skromnej krusowskiej emerytury, będą musieli uprawiać tą ziemię aż do 67 roku, a nawet czekać za drugim małżonkiem, żeby też osiągnął to 67 lat i mógł nabyć prawo do emerytury i dopiero wtedy przekazać ziemię, no to rozumiemy, że w naturalny sposób wyludni się polska wieś, bo nikt do 50 lat nie będzie czekał, nie pracując gdzie indziej, za to, żeby otrzymać od rodziców ziemię. Ale to jak gdyby na marginesie bardzo, bardzo poważnej i szkodliwej dla Polaków decyzji ustawy koalicji rządowej z zeszłego tygodnia. Jeżeli będą pytania na dzisiejszej konferencji, będę również służył. Natomiast dzisiejszym tematem konferencji to przede wszystkim wotum nieufności do pani minister oświaty Krystyny Szumilas, który został złożony przez Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość w zeszły czwartek, 10 maja. Chciałbym za Państwa pośrednictwem przekazać główne punkty uzasadnienia, motywy tego ruchu, dlaczego ten wniosek jest już składany po 6 miesiącach od powołania rządu. Otóż, proszę Państwa, my od początku tego roku, od początku tej nowej kadencji jesteśmy przytłaczani wieloma negatywnymi, socjalnymi decyzjami tego rządu. To nie tylko oddalanie emerytury od obywateli, ale także wiemy wcześniej szereg cięć, jak łącznie z ograniczeniem prawie miliarda złotych na leki, co skutkowało od stycznia wielką perturbacją w aptekach, kłótnią z lekarzami i z aptekarzami, a tak naprawdę bardzo duży uszczerbek dla kieszeni pacjentów, przy czym też myślę, to jest zagrożenie dla zabezpieczenia zdrowotnego wielu biednych osób, które po prostu często odchodzą, nie wykupując wszystkich recept. To w międzyczasie bardzo konsekwentnie, pełzająco, że tak powiem, postępuje degradacja polskiej szkoły. Jest szereg bardzo szczegółowych, ale bolesnych decyzji tego rządu i pani minister Krystyny Szumilas podejmowanych dla polskiej szkoły, które powoduje bardzo dużym chaosem, niepewnością, ograniczeniem i której efekty szkodliwe już dzisiaj widać poprzez naprawdę dramatyczny spadek poziomu kształcenia, ale także, co będzie też jednym z elementów uzasadnienia, wzrostem przestępczości w polskich szkołach, likwidacją szkół, zwalnianiem nauczycieli, nierespektowaniem nabytych praw choćby z karty nauczyciela. I to wszystko się dzieje i to na pewno te skutki, które już dzisiaj są powoli odczuwalne, bardzo mocno uderzą za parę lat poprzez właśnie nowe pokolenie, które w tym systemie chaosu, niepewności i ograniczenia wielu podstaw programowych ma tą polską szkołę ukończyć. Odpowiedzialność pani minister Krystyny Szumilas to nie jest jedynie za te ostatnie 6 miesięcy, kiedy jest szefową tego resortu, ale wiemy, że pani Krystyna Szumilas również poprzednie 4 lata była wiceministrem oświaty i uczestniczyła i właściwie była prowadzącą wielu najbardziej szkodliwych ustaw. Odpowiedzialność pani minister i argumentem za postawieniem tego wniosku to przede wszystkim bardzo arogancki i lekceważący sposób bycia do pomysłów i wniosków i postulatów zgłaszanych przez czynniki społeczne, przez obywateli, choćby projekty ustaw. Przypomnę, przecież to rodzice zaniepokojeni pisali projekt ustawy, zebrali podpisy w sprawie oddalenia przymusu i obowiązku szkolnego dla sześciolatków, dla po prostu nieprzygotowanych szkół do tego, ale także do różnych projektów zgłaszanych przez opozycję, przede wszystkim Prawo i Sprawiedliwość. Przypomnę, tutaj jest o nieograniczeniu lekcji historii, ale także o przywróceniu prawa weta dla kuratorów, którzy mogliby w uzasadnionych przypadkach nie pozwolić na taką lawinową likwidację szkół, jak to ma miejsce obecnie. A wiemy, że właśnie to nastąpiło po roku 2009, kiedy Ministerstwo Edukacji zgłosiło, zaproponowało i Sejm większością Platformy Obywatelskiej i PSL-u zmianę w ustawie oświatowej, gdzie kuratorzy stracili to prawo weto przy projektach uchwał samorządów o likwidacji szkół, ograniczając się tylko do opinii, która jest niewiążąca dla nikogo. Chcę też przypomnieć, że pani minister Krystyna Szumilas Zupełnie nie wykazuje żadnej reakcji ani zainteresowania likwidacją już ponad 2,5 tysięcy szkół. Przez ostatnie lata rządów Platformy Obywatelskiej w Polsce zlikwidowano do dnia dzisiejszego już prawie 2,5 tysiąca szkół. I też ona osobiście wnioskowała za odrzuceniem opozycyjnego projektu, żeby właśnie kuratorzy mieli możliwość twardego weta dla likwidacji niektórych szkół. Wnioskowała również, aby odrzucić projekt na odroczenie i poczekanie do czasu, kiedy szkoły będą przygotowane i wyposażone dla przyjęcia obowiązku szkolnego dla sześciolatków. Trzeba powiedzieć też, że pod rządami pani minister jest pełen chaos, jeżeli chodzi o kierunki i podstawę programową w polskich szkołach. To nie tylko wspomniane lekcje historii, ale wiemy też, że mają być ograniczone wykształcenie ogólne, w tym lekcje biologii, geografii, fizyki. I do dnia dzisiejszego mamy kompletny brak podstawy programowej wychowania przedszkolnego. Tutaj rząd jak gdyby zupełnie umywa ręce od tego bardzo ważnego problemu. Zostawia to nie tylko finansowo, ale również i programowo, wychowawczo na barki samorządów. Nie da się ukryć, że mimo wielu postulatów i dyskusji, debat w ostatnim czasie o potrzebie wzmocnienia wykształcenia zawodowego i przywrócenia szkolnictwa zawodowego, okazuje się, że mamy zakusy i są wprowadzone delikatne, powolne, ale jednak bardzo mocno godzące w to wykształcenie ograniczenia wykształcenia zawodowego poprzez na przykład likwidację godzin praktyk zawodowych, co jest największą istotą w szkolnictwie zawodowym, bo powoli szkoły zawodowe, techniczne przestają się różnić od tych kierunków ogólnokształcących. A przecież to jest największa wartość wykształcenia zawodowego, żeby właśnie móc w szkole, nie ryzykując już u pracodawcy, nabywać tego doświadczenia zawodowego poprzez praktyki i to jest właśnie ograniczone. Drugą kategorią bardzo istotnych błędów i grzechów pani minister to jest kompletny brak współpracy i lekceważenie samorządów polskich. Samorządy, które jak wiemy ponad połowę swoich budżetów to są sprawy wydatkowania oświatowych. To są niewystarczające subwencje oświatowe, które z roku na rok w coraz mniejszym stopniu pokrywają potrzeby samorządów na oświatę. Samorządy z poczucia odpowiedzialności i jak gdyby potrzeby swoich mieszkańców, szczególnie młodych w zakresie oświaty i wychowania, pokrywają to z własnych dochodów, ale są granice możliwości i to też powodowało tą lawinę konieczności zamykania szkół przy właśnie bierności zarówno finansowej, jak i ustawowej rządu. Ale to jest też Brak kompletnie wyasygnowania środków na przygotowanie szkół samorządowych na przyjęcie kolejnego rocznika sześciolatków. Tym bardziej, że w zamyśle to nie miała być normalna edukacja, przesunięcie programu siedmiolatków do sześciolatków, tylko miały to być zupełnie inne klasy, inne zajęcia, inne przygotowania. Tego nigdzie nie ma w Polsce i nie przeznaczono na to środków. A warto zauważyć, że raport NIK w tym samym czasie uświadomił, jak wielkie braki są w polskich szkołach. Otóż, proszę Państwa, według raportu również Państwowej Inspekcji Sanitarnej 2600 szkół nie zapewnia polskim uczniom higieny. 1596 szkół nie ma sali gimnastycznej. 704 szkoły nie mają dostępu do ciepłej wody, a 961 szkół nie ma dostępu do kanalizacji. Czyli tak ogromna liczba szkół w XXI wieku w Polsce nie ma tak podstawowych zapewnionych potrzeb, jakie wydawałoby się, że nie powinny już istnieć i nie ma wyasygnowanych na to środków. A w tym samym czasie forsuje się, aby wprowadzić kolejny rocznik do tych szkół, które wymaga naprawdę dużych nakładów, żeby przygotować choćby odpowiednie sale czy narzędzia dydaktyczne dla tych dzieci, którzy są tak pomiędzy wiekiem przedszkolnym a szkolnym. Wiemy, że to zupełnie wymaga sporych, wbrew pozorom, nakładów. W tym samym czasie, kiedy tak podstawowe problemy są nierozwiązane w polskich szkołach, pani Krystyna Szumilas i ten rząd forsuje propagandowy tak naprawdę program Radosna Szkoła, czyli tworzenie w kilku wybranych placówkach miłych, kolorowych placów zabaw, które tak naprawdę nie są ani potrzebne w pracy dydaktycznej, ani nie rozwiązuje tej plagi problemów, które właśnie zauważyły instytucje kontrolne. Chcę też powiedzieć, że ten chaos z wprowadzeniem, a potem wycofywaniem się przesunięcie obowiązku szkolnego dla sześciolatków spowodował, że rok szkolny 2011-2012 spowodował wielkim problemem i kryzysem w przedszkolach, miejscem przedszkolnym, bo rodzice, którzy myśleli, że dzieci pójdą do szkoły, nagle musieli w ostatnich miesiącach wakacyjnych szukać miejsca w przedszkolach, które już były pozajmowane. Tu samorządy zostały też wprowadzone w pułapkę przez takie niepoważne decyzje rządowe, chociaż wiemy, że to były też podyktowane troszeczkę względami wyborczymi, bo w ostatnim momencie, gdy Platforma Obywatelska przed wyborami zorientowała się, jaki to duży chaos i sprzeciw rodziców wywołuje, to jednak rzeczywiście na przełomie sierpnia, września się z tego wycofano w ostatnim momencie. I to spowodowało wielki kryzys i zostawiono zupełnie samorządy i rodziców sami sobie, jak sobie to z tym pogodzą. Nie ukrywamy, że Pani minister zupełnie nie odpowiada na wnioski, audyty samorządów, jak dalece niewystarczające są subwencje oświatowe do pokrywania tego obowiązku, który jest przecież obowiązkiem rządowym i który spada na barki wykonawcze samorządów. I tu nie tylko, że nie ma reakcji, ale pani minister Krystyna Szumilas w grudniu przy uchwalaniu ustawy budżetowej sama wnioskowała o odrzucenie poprawki posłów opozycyjnych na przyznanie 500 milionów złotych, zwiększając subwencję oświatową właśnie dla samorządów, żeby pokryć chociażby najbardziej pilne bieżące braki w szkolnictwie. No, jest to jakiś kuriozum, aby minister oświaty opiniował negatywnie zwiększenie jego budżetu. I nie ukrywam, że też pani minister ma ogromne zasługi do tego, aby blokować i grać na czas, jeżeli chodzi o wprowadzenie i przedstawiane w mediach już kilka projektów zwiększenia udziału państwa, a właściwie spowodowanie udziału państwa jakiegokolwiek w finansowaniu wychowania przedszkolnego przez samorządy. W tej chwili cały ten obowiązek przedszkolny, który jest dużym problemem, jest na barkach samorządów również finansowy. Wiemy, że pojawiały się postulaty różnych partii opozycyjnych, aby to zwiększyć. Do dnia dzisiejszego, mimo deklaracji, ani Ministerstwo Edukacji Narodowej, ani rząd w ogóle się tym nie zajął. Nie ma żadnego projektu w Sejmie i to też jest bardzo kardynalny błąd z tej grupy braku współpracy i znieczulicy do tego, jak funkcjonują samorządy, jak to wpływa na funkcjonowanie też dzieci i młodzieży, a także rodziców, którzy przez to nie mogą podejmować często pracy.